Hej wszystkim! E, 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 to więc e, wczoraj próbowałam jeść e, jak Ken, Kendall, Kendall Jenner. Dobra, no to tak. No to e, zaczynajmy. Nie, nie zaczynajmy. Czy jak to inaczej powiedzieć? Um, <gasps> o, mam pomysł. <laughs> um, no to przechodzimy do filmiku. Nie, czekaj, muszę już... No to przechodzimy do filmiku. E, dobra, no to e, najpierw na śniadanie jadłam... To więc najpierw na śniadanie e, Kendall Jenner e, zazwyczaj je awokado z jajkiem na toście, e, owsiankę i herbatę pije. Tak. Więc ja wczoraj wybrałam, żeby zrobić awokado z jajkiem na toście plus herbata, ale jakby zapomniałam tej herbaty zrobić i no i nie zrobiłam, ale zrobiłam awokado z jajkiem na toście i bo jak zjadłam już te awokado z jajkiem na toście, no to te, y, jeszcze byłam głodna, to sobie chciałam zrobić samego tosta. Jakby, jakby co, to te tosty robiłam na patelni. No yy, i tak, no i, i chciałam po prostu zrobić jeszcze jednego tosta, ale bez niczego na nim, tylko samego tosta. No i dam y, chleb na patelnię i zaczęłam go podgrzewać i poszłam z babcią y, gadać i się zagadałam, aż babcia tak mówi: co tak śmierdzi? Czy ty coś, <laughs> czy ty coś robisz? Yy, czy, czy coś gotuję, co nie? No i ten. A dziad, y, i ten. I, a dziadek siedział w kuchni, on nawet nic nie czuł, ani nic nie widział, że coś śmierdzi, że coś się pali. Yy, no, no i zapomniałam w ogóle o tym toście. I ten, i się spalił normalnie. Tutaj wstawię wam zdjęcie, <laughs> jak ten tost był spalony, normalnie cały czarny był. Jeszcze na, doda- na dodatek patelnię przypaliłam. <laughs> Tak.
No, okej. No to więc przechodząc y, do następnego dania, jakby, y, to y, Kendall Jenner y, normalnie je y, y, ten brązowy ryż z kurczakiem. To więc ja też zrobiłam y, brązowy ryż, ale nie miałam kurczaka, to więc zrobiłam z warzywami. Y, zrobiłam z żółtym pomidorem, y, żółtym pomidorem, z pomidorem normalnym, tylko żeby takim małym, te, te jak to się nazywają, malinów, ma, malinówki? Nie wiem, zapomniałam. Y, I marchewkę jeszcze do, do tego pokroiłam. No i to na patelni zrobiłam na oleju i za dużo po prostu tego pomidora w tym wszystkim było i no było to okropne. I na obiad y, Kendall Jenner je, co ona je? A, sushi. Sushi y, wega- wegańskie czy wegetariańskie chyba, y, spaghetti albo pizzę. I ja nie miałam, nie, nie, nie miałam żadnych z tych rzeczy, to więc postanowiłam po prostu zrobić e, frytki na obiad. No i zrobiłam frytki. Ym, Ten, nagrałam jak je, ten, nagrałam jak je, t, pokr-, po, y, ach, nagrałam jak je kroiłam, ale nie nagrałam jak były już gotowe, ani nie zrobiłam zdjęcia, to więc nie mam jak, jak wam pokazać, jak wyszły, ale były dobre, chociaż były trochę za młode te ziemniaki. I się trochę rozwaliły te frytki, ale były dobre, to więc to jest najważniejsze. I to wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał um, taki filmik. Jak tak, no to... <laughs> Jak tak, to, to dajcie łapki w górę, subskrypcję i... Um, no i pa! O fuck. Upsi.